Orędzie 223, 25 marca 1981 roku. Uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Tak, Ojcze. Umiłowani synowie, powierzcie mi się, a nauczę was doskonałej uległości woli Ojca. O moim Jezusie i o ideale życia każdego z was napisane jest: oto przychodzę, Panie, pełnić Twoją wolę. Niebieska Mama chce wam dziś pomóc wypełnić i to dobrze wypełnić jedynie wolę Bożą. Oto wola Boża, wasze uświęcenie. Przez waszą świętość składacie na ołtarzu Pana potężną moc wstawienniczą i wynagradzającą. Za ileż zła, za ileż grzechów wynagradzają każdego dnia moi najmilsi synowie, którzy prowadzeni przez niebieską Matkę przemierzają bolesną drogę uświęcenia. Nie patrzcie na ciągle popełniane ogromne zło, które rozszerzane jest przez najróżnorodniejsze środki społecznego przekazu. Pod popiołem ogromnej pustyni, którą stał się obecnie ten biedny świat, wyrastają liczne i nowe pączki życia i zbawienia. To nieznane i ukryte, lecz jakże cenne życie moich kapłanów oraz wszystkich moich dzieci, które każdego dnia prowadzę drogą świętości. Niech wasze tak dla woli Ojca urzeczywistnia się w codziennym wysiłku unikania grzechu i wyzwalania się z niego, aby żyć w łasce i pełnej miłości. Niech się realizuje w waszej trosce o skupienie, o zażyłość z Jezusem na modlitwie i w życiu. Niech się przejawia w wysiłku, by rozważać i rozumieć Słowo Boże. Niech się ono urzeczywistnia w wewnętrznym cierpieniu z powodu wielkiego opuszczenia i samotności, w jakiej znajduje się dzisiaj człowiek. Tak dla Twojej woli, Ojcze, aby na naszej ziemi tylko Twoja wola była spełniana, tak samo jak w niebie. Tak, Ojcze, aby na naszej spustoszonej i bardziej niż kiedykolwiek zagrożonej ziemi było tak jak w niebie. Tak dla Twojej woli, Ojcze, kiedy Twoja miłość jest lekceważona, Twoja obecność znieważana, a Twe słowo odrzucane. Tak, Ojcze, dla daru ogromnego miłosierdzia jaśniejącego w Twym Synu.
Dzięki tak wypowiedzianemu przez Dziewicę Maryję dałeś nam na zawsze Jezusa zbawienie, Jezusa życie, Jezusa prawdę, Jezusa źródło Bożego miłosierdzia, Jezusa doskonałe wypełnienie woli Ojca. Niech wasze tak, umiłowane dzieci, złączy się z tak, które wasza niebieska Matka wiecznie powtarza swojemu Bogu, aby nastąpił tryumf mojego niepokalanego serca wraz z tryumfem miłosierdzia i miłości, prawdy i sprawiedliwości.